Mieszkańcy ulicy Starolubańskiej od dawna czekali na generalny remont drogi. Przedsiębiorstwo Konserwacji Urządzeń Wodnych i Melioracyjnych Meliobud z Nowogrodźca w marcu bieżącego roku zakończyło wymianę kanalizacji deszczowej. Pierwszy etap prac kosztował prawie pół miliona złotych i umożliwił samorządowi Lubania podjęcie dalszych działań remontowych na tej drodze.
Prace trwają tak naprawdę od dwóch tygodni, kiedy firma weszła na roboty. Mają trwać, z tego co pamiętam, do końca lipca, chociaż w tej chwili wychodzą jeszcze jakieś niezinwentaryzowane sieci, to się zdarza na tego typu inwestycjach, ale myślę, że to nie przedłuży tego procesu inwestycyjnego. Tak jak został zaplanowany, tak będzie realizowany. No i zakończymy tą inwestycję drogową, bardzo potrzebną i ważną dla mieszkańców, którzy mają posesję przy tej ulicy.
Przebudowę nawierzchni ulicy przeprowadza Budimex, firma z Warszawy.
Tam jest kompleksowy remont, czyli była zrobiona kanalizacja, była zrobiona kanalizacja deszczowa, były również modyfikowane przyłącza do poszczególnych posesji, a w tej chwili już jest ta infrastruktura drogowa, którą przewiduje prawo budowlane.
Część ulicy Starolubańskiej nadal pozostanie do remontu.
Ta część miejska wchodzi w powiatową, a jeszcze dalej wchodzi w wojewódzką. Tu już niestety nie jesteśmy władni, żeby móc to zrobić, ale myślę, że w przyszłości po rozmowach z powiatem i województwem uda się i ten odcinek zrealizować.